No tego jeszcze nie grali. Kolejna rozrywka na kanale Fortuny i kolejny raz my w barwach naszych ukochanych zespołów będziemy się ze sobą mierzyć. Przygotowywał ten quiz Nikodem we współpracy z jednym z naszych widzów.
Nie, przygotował go Dariusz, nieznane, a ja postanowiłem...
Z Dariuszem Nieznane. Ale ty graficznie zrobiłeś, więc dlatego to przygotowanie podzieliłem na dwie osoby.
Dokładnie. Ale przykłady... Niektóre zmodyfikowałem, to prawda.
Kooperacja.
Dodałem coś od siebie, bo czasami wydawało mi się, że jest zbyt prosto lub zbyt trudno, więc postanowiłem zmodyfikować parę przykładów, ale nie przedłużając, przechodzimy sobie do pierwszego już
Okej? Przykładu.
zadania. Tak, Joaquin.
Gdzie nie grał? W którym klubie nie grał?
Gdzie nie grał? Malaga, Fiorentina, Rayo czy Valencia?
Dobrze, odpowiem na to pytanie.
Dobrze. Myślisz, że dobrze odpowiem na to pytanie?
Tak.
Próżno tak szukać Joaquina w Madrycie, Vallecas, nie grał w Rayo.
Nie grał w Rayo Vallecano.
Tak, nie grał tam właśnie.
Więc tutaj jak najbardziej poprawnie udało wam się wskazać. Tym samym po jednym punkcie uzyskujecie.
Tam było trudno, tak, ale ja zmieniłem, bo mogę. <laughs>
To dwójka. Jonny Evans. West Brom, Sunderland, Klub Bruges czy Antwerpia?
Okej.
No, to który?
To jest ciężki przykład dla mnie, bo
To jest ciężki przykład.
No dobra.
To co? Gdzie nie grał?
Nie kojarzę Evansa z Brugi w ogóle.
nie kojarzę go z Sunderlandu.
A nie grał w Brugi, tak więc tutaj krzywy niestety nie udało
Kurde.
Aha.
się.
To musiał być jakieś
Kojarzyłeś go z Brugi?
W Sunderlandzie był na wypożyczeniach i był na tych wypożyczeniach dość sporo.
wypożyczenia? Okej.
Trochę tam pograł.
W West Bromie też pograł.
2006-2008, tak więc
Kurde, to ja w ogóle nie kojarzę go kariery.
A w Antwerpii kiedy był ten epizod? W Antwerpii?
2005, 2006 rok.
Nie, w Royal Antwerp, na samym początku.
Tak,
No.
Okej.
2006 rok.
A z Brugi to musiałoby być albo w ostatnim okresie, albo zaraz na początku, ale nie
Okej.
No to specjalnie tak dałem, nie?
kojarzyłem nic. No,
No, powiem szczerze, jestem w szoku.
Znaczy, nie ja, tylko Dariusz.
Jestem w szoku.
Dobra, to runda trzecia.
Dawaj.
Solanke.
Dom! Dominik Solanki!
I tutaj znowu Sunderland, Chelsea, Liverpool i Vitesse.
No dobrze.
Solanki, panie kolego, Solanki.
Solankę. Ja lubię Solankę.
Nie. Żadnego Solanki. Tak jak Afobe też się mówi, a zamiast Afobii.
Solanki? A skąd taka wymowa Solanki?
Tak. No Anglicy tak mają. Przecież zawsze wszyscy tak mówią. Ty, kurde, w Anglii nie byłeś?
Anglicy nie umieją wymawiać.
Ja bym się pozbył klubu, który sąsiaduje z Newcastle.
Tym razem Sunderland.
Sunderland do wora?
Mackems, out! Get out!
Dobrze.
Get out of the kitchen!
Sunderland jak najbardziej był tutaj klubem błędnym, w którym Solanki nie grał.
Yeah! Angielskie przykłady cały czas mamy.
Czwórka. Bruno Alves.
Tu już nie ma angielskiego przykładu.
Bruno Alves.
I teraz pytanie, który z tych klubów jest
Okej.
Złym.
tym niepoprawnym?
Okej.
Ja tutaj zmieniłem troszeczkę względem Oryginalnego założenia Dariusza.
Mhm.
Kwestia portugalska tutaj pewnie wybrzmiewa. No i mamy ten epizod rzekomy w Rangersach i w AEK-u.
Tak.
No więc teraz pytanie.
No.
Ja Rangersów nie kojarzę.
Co jest poprawne?
Ja daję Bragę. Nie pamiętam go z Bragi. Chociaż kojarzy mi się Braga, ale w Bradze.
A nie grał w Bradze.
No. Yeah.
Jejkuś, ale dzisiaj nie idzie.
Brawo!
Ale nie idzie.
Dzisiaj grubo. Dobrze lecę.
W AEK-u grał 2004-2005.
Tak, na chwilę grał w AEK-u, no.
Tutaj w Rangersach
Nie wiem,
2017-2018, więc stosunkowo niedawno.
Okej, no dobra.
No i mamy tutaj Farense
czy z Rivaldo. Tak. Nie wiem, czy się nie z Rivaldo nie minął w AEK-u. Nie jestem pewien. Albo...
na początku kariery oczywiście. Dobra, to co? Piąteczka. Robinho.
Robinho!
Sivasspor, Trabzonspor, City czy Evergrande?
Oj, oj, oj. No jednego klubu, dwóch. Jestem pewien, co do pozostałych. Kurczę. A zrobię tak.
Tutaj też delikatna modyfikacja.
Nie pamiętam gdzie w Chinach. Wydaje mi się, że to może być pułapka, więc dlatego dałem Guangzhou Evergrande.
Ja tak samo.
Ale myślałem jeszcze nad Trabzonem.
A w Trabzonie nie grał.
No, nad Trabzonem myślałem.
Tutaj zamiast Evergrande
Sivassporu i City byłem pewien.
Tak, kurczę.
Dariusz dał Milan, ale Milan mam wrażenie, że wiedzielibyście raczej.
Tak.
Tak.
Milan byłby prosty.
Więc
No, potknęła się nóżka na Trabzonie.
szóstka. Maicon.
Gdzie on, kurczę, grał?
No. Monaco City, Inter czy
Fluminense.
Fluminense?
Mam wrażenie, że go wszędzie z każdym klubem kojarzę.
Dobra, zobaczymy.
Tu był na pewno.
Pytanie, czy nie okaże się, że jesteś rozkojarzony.
Tutaj też. Nie wiem.
No! To trochę przykład, który na
No. Fajny przykład.
pewno ból głowy wywołał mały.
Tutaj Dariusz to fajnie skomponował. No.
City Inter na pewno nie, więc dałem Fluminense.
Też. On w Monako grał.
I dobrze. Tam było Cruzeiro na początku
Fluminense, no.
No.
Okej.
przygody.
Dobrze, dobrze, uff.
I runda przedostatnia, siódma.
Intuicja, okej.
Mamy przewagę cały czas dwupunktową.
Nie wiem, czy ja dobrze sobie zapisałem punkty, ale chyba dobrze.
Aha, tam na dole widać. W każdym razie przedostatnia, siódma.
Payet.
Payet.
We've got Payet, Dimitri Payet.
Saint-Étienne, Olympique Lyon, Non, I Nantes i Lille.
No.
Tutaj lekka zmiana. Postawiłem na grunt francuski, bo mieliście West Ham tutaj.
Przykład w porządku, bo Paje.
Dariusz tutaj dał West Ham, więc doszedłem do wniosku, że
No właśnie, chciałem powiedzieć.
No ja
<laughs> to nie
Nie,
West Ham.
może być.
nie, nie, to nie może być. Nie, nie, to zbyt oczywiste.
Więc musimy minimalnie to...
Ale przez to, że grał w West Hamie, to można było sobie wielokrotnie jego karierę odtwarzać.
Ale to jest akurat idealny piłkarz pod ten quiz, bo on miał tyle tych klubów na koncie, że
Tak.
Ja dałem Lyon.
Dariusz go super tutaj dobrał.
Lyon na pewno. Grał w Lille, w Nantes i w Saint-Étienne.
I w Lyonie nie grał. Nie wiedziałem, ja dałem właśnie Saint-Étienne tutaj za West Ham, bo myślałem, że możecie mieć zagwozdkę, czy grał.
No i Marsylia. Tak. Nie, nie, bo Saint-Étienne te największe, najlepsze recenzje zgarniał i się wybijał chyba do świata takiej tożsamości europejskich kibiców.
Okej. Wiedziałem, że z Lille i Nantes możecie kojarzyć. Dobra, to ósemka, ostatnia runda w takim razie, a w niej Brad Friedel.
Bardzo dobry okres. Uuu.
I teraz pytanie, dla którego z tych klubów nie grał?
Brad Friedel.
Galata, Sounders, Seattle Sounders, Blackburn Rovers czy Liverpool?
No dobra.
Z którym z tych klubów na dole nie związał swojej kariery?
<laughs>
Krzywy napisał nazwisko Friedel, nie?
Właśnie się zorientowałem, co ja zrobiłem.
Ja tak patrzę i zastanawiałem się, czy jaja sobie robisz?
Proszę, nie, Friedel nie grał w własnej osobie. Tylko podszywał się pod kogoś.
Dobra, bo powiem tak, początki kariery Brada Friedela mogły być usiane wypożyczeniami. I ja szczerze powiedziawszy, wiekowego dość bramkarza zacząłem bardziej śledzić pod koniec jego piłkarskiej kariery na Wyspach Brytyjskich, tak poważniej. Szczerze powiedziawszy, nie kojarzę w ogóle tych epizodów amerykańskich, jedynie wątki angielskie. Galata mi coś świszczy i chyba był w Galacie. Dałem Seattle Sounders.
I dałeś dobrze.
Liverpool.
Yeah!
A myślę, że nie grał w Liverpoolu.
Bo tutaj swoją karierę związał m.in.
Tak jest.
z Columbus Crew i tutaj to było oryginalnie na liście Dariusza. Mieliśmy Liverpool, Aston Villa, Columbus Crew i Watford.
Okej, dobra.
Ja to minimalnie tutaj podmieniłem, ale wydaje mi się, że główne założenie zostało utrzymane, że Dariusz się nie obrazi, a tym samym Adam
Tak.
Jednego punktu zabrakło do kompletu.
tutaj ukoronował swoje zwycięstwo.
Fajny quizik, podobał mi się, podobał mi się.
Gratulacje.
Dziękujemy za pomoc i co? My widzimy się przy okazji kolejnego materiału tutaj na kanale Fortuny, a nas możecie śledzić na bieżąco na naszym kanale,
U nas.
Zapraszamy.
no i na kanale Krzywego też.
Tak. Dzięki.
Trzymajcie się, hej!
Miłego weekendu, trzymajcie się, hej.
Siema, hej, pa.